Większość z nas ma świadomość potrzeby ruchu w naszym życiu. Niektórzy wybierają sport, potem okazuje się, że jest to zbyt kosztowne czy forsowne i nie ma tego duchowego tła. Ty wybrałeś ścieżkę hatha jogi. Oddałeś temu swoje życie, założyłeś szkołę, Akademię Hatha Jogi. Co oznacza termin hatha joga?
Joga w ogóle oznacza integrację, integrację różnych aspektów naszej osobowości, naszego ciała, naszej duszy, psychiki, emocji. Hatha joga jest pewną szczególną odmianą jogi, która rozpoczyna od ciała, jego funkcji i zmierza do integracji dwóch elementów w człowieku. Elementu H i elementu Tha, czyli energii męskiej i żeńskiej, która jest w każdym człowieku, energii słońca, energii księżyca, energii gorącej, energii zimnej, plusa i minusa. Jest to system, który pracuje nad całym człowiekiem. Na początku jest bardzo dużo pracy z ciałem, są to asany, czyli gimnastyka, pewna szczególna gimnastyka indyjska i praca z oddechem, medytacja.
Powiedziałeś o asanach, o pozycjach. Czym są asany w hatha jodze?
Asany są to pewne postawy, pewne pozycje, które przyjmuje się i wytrzymuje się w nich przez pewien czas. Każda z pozycji ciała ma odpowiedni stan umysłu, stan psychiki, stan emocji, rodzaj myśli, które się pojawiają w czasie wykonywania tej asany. I w przeciwieństwie do ćwiczeń sportowych, asany docierają do najdrobniejszej nawet cząstki mięśni, stawów, narządów wewnętrznych i wykorzeniają w nich napięcia psychiczne, które odkładają się w ciele, sprawiają, że jest lepszy dopływ krwi do tych miejsc, leczą nas z różnych chorób, chociaż joga nie jest medycyną, nie jest terapią, ale przyczynia się bardzo do poprawy stanu zdrowia. Virabhadrasana pierwsza. Wdech i skok.
Obracamy dłonie do sufitu i jak najszerszym półkolem unosimy je do góry. Wyciągając tułów aż od bioder. I skręcamy prawą stopę 90 stopni na zewnątrz, lewą 60 stopni. Skręcamy tułów jeszcze bardziej i zginamy nogę kąt prosty. Nie wypychamy brzucha do przodu. Schodzimy jeszcze niżej i teraz składamy ręce i patrzymy do góry na kciuki. Tylna noga prosta. Wdech, wstajemy, skręcamy stopy w drugą stronę. Trzymamy tylną nogę wyprostowaną. Wyciągamy ręce aż od bioder i zginamy nogę kąt prosty. Następnie łączymy ręce i patrzymy do góry na kciuki. Wyciągamy ręce aż od krzyża, aż od dołu pleców. I wdech, wstajemy, skręcamy stopy równolegle, ręce po bokach, zeskok stopy raz. Kilka głębokich oddechów.
Joga daje mi coś takiego, że wiem, w którą stronę idę, wiem, co jest ważne i też to jest chyba bardzo istotne, że radość. Gdzieś jest tak, że ja mam w sobie i miałam zawsze strasznie dużo smutku, jakiejś depresji i joga z tego wyciąga. Jeśli się dużo ćwiczy, to jakby dochodzi się do tego miejsca w sobie, w którym jest radość, a od którego się jest normalnie odciętym.
Jeżeli jestem bardzo zmęczony, mogę wykonać relaks czy różne ćwiczenia oddechowe, które przywracają mnie do wewnątrz, do tego, kim jestem, dają mi poczucie siebie i dzięki temu mogę się dowiedzieć, czego tak naprawdę chcę w życiu, o co mi chodzi.
Poprzez to, że rozbija różne bloki emocjonalne, które są jakby emocje, które są zamrożone w mięśniach. Joga to rozbija i można dotrzeć do takich miejsc w sobie, w których się wcześniej nie było i to jest strasznie ważne.
I trikonasana. Kładziemy rękę na boku i teraz naciskając kciukiem na kostkę, skręcamy tułów i patrzymy do góry. I teraz nie pochylając tego tułowia do przodu, zginamy nogę i powoli dochodzimy do pozycji półksiężyca. Nogi wyprostowane. Kiedy uzyskamy stabilność, wyciągamy rękę do góry i trzymamy ją w górze.
Co wydarzyło się w twoim życiu, że ty zacząłeś poszukiwać?
Były to lata 70., tak zwany późny Gierek, kiedy widać było, że jest ogromna jakaś zapaść cywilizacyjna w Polsce. Ludzie zestresowani, ludzie nadużywający alkoholu, palący ogromne ilości papierosów, wszędzie stres, wszędzie brak nadziei. Pytałem się siebie, czy ja również mam tak szczeznąć, zginąć zapaść się w sobie. Chciałem coś zrobić dla siebie, poszukać jakiejś metody, abym utrzymał dobry stan zdrowia, abym mógł sobie radzić ze stresem w tej trudnej sytuacji, jakiej żyliśmy i żebym umiał również przekazać to innym i dać swojemu krajowi coś, co mogłoby pomóc ludziom w tym kraju. Bo ja nie chciałem uciekać od życia, od świata i chować się za zamkniętymi drzwiami, tylko poszukiwałem metody, która pozwoliłaby dynamicznie działać w świecie, a jednocześnie zachowywać spokój i harmonię. Dlatego w roku 80. po raz pierwszy wyjechałem do Indii w poszukiwaniu właśnie miejsca, gdzie mógłbym tych ćwiczeń nauczyć się w sposób rzetelny, prawidłowy.
Czy po przyjeździe do Indii od razu odnalazłeś to, czego szukałeś?
Nie, nie od razu, ponieważ byłem pod wrażeniem książek i różnych wypowiedzi ludzi, z którymi zetknąłem się w Polsce jeszcze, że prawdziwa joga, czy prawdziwa duchowość, której szukałem, to jest medytacja. I tylko i wyłącznie medytacja. Natomiast te ćwiczenia z oddechem, z ciałem, to jest takie przygotowanie, tak z taką niechęcią tutaj mówiono o tym. Dlatego poszukiwałem takich mistrzów. Byłem 8 miesięcy w Centrum Medytacji Buddyjskiej, gdzie po 10 godzin dziennie, niekiedy tygodniami siedziałem w celi zamkniętej. Słuchałem wykładów Krishnamurtiego, wielkiego filozofa. Odbywałem też podróże do innych nauczycieli, oświeconych czy nieoświeconych. I okazało się, że w Indiach hatha yoga, czyli ta praca z ciałem, jest uważana za pełnowymiarową jogę, która prowadzi do tych samych rezultatów i człowiekowi do tego, aby osiągnął stan taki, do którego dąży, jest potrzebne wszystko, również ta praca z ciałem.
Iyengar uznawany jest za wielkiego żyjącego jogina, mistrza jogi. Jak wyglądał twój pobyt, uczenie się u Iyengara?
W ogóle pierwsze spotkanie to było ogromnie stresujące, ponieważ ja go zaczepiłem, a wiedziałem, że nie należy go zaczepiać, bo już mnie wszyscy ostrzegali, żebym go nie zaczepiał, kiedy on idzie na zajęcia, ale ja miałem taką silną motywację, że zaczepiłem go, pytam, czy pan może mi poświęcić 5 minut. On bardzo się tak obruszył i nakrzyczał na mnie, ale jednocześnie wiedziałem, że prześwietla mnie na wskroś. Wiem, że zaakceptował mnie. Na pierwszych zajęciach, które się odbywały, stałem w kałuży wody, potu swojego Po godzinie gdzieś zauważono, że ja już po prostu słaniam się dosłownie, rzucono mnie na taką wygiętą w tył ławkę. Ja już myślałem, że to jest mój koniec. Zacząłem się żegnać ze światem.
A to pewnie był początek.
A to był początek. I poczułem się po tych zajęciach tak, jak nigdy w życiu. Poczułem tę ogromną pełnię, integrację. I tę noc po tych zajęciach spędziłem na dachu domu, gdzie mieszkałem i czując ogromny związek z całym światem, ogromną siłę, wiedziałem, że mi się powiedzie, a żyłem bez pieniędzy w Indiach przez 3 lata wtedy i
Czyli pozostałeś w Indiach przez 3 lata.
bez żadnych pieniędzy. I wiedziałem, że mnie nic złego nie spotka. Byłem gotowy żebrać nawet i robić wszystko, ale wiedziałem, że wszystko mi się uda. Pokażę Wam ćwiczenie, które nazywa się joga kurunta, czyli teatr lalek, ponieważ to są sznurki, na których zawieszamy się tak jak lalki. Złap się za dwie liny i postaw jedną stopę na szczeblu, pochyl głowę do przodu, tak żeby łokcie się wyprostowały. I teraz całkiem głowę zanurz w dół. Teraz postaw drugą stopę na linię, na drabince i podnieś głowę do góry, a opuść pośladki bardzo nisko. Zawieś się zupełnie na tej linie, ale nie zginaj kolan. Nie zginaj kolan. Zejdź jak najniżej pośladkami, trzymając kość ogonową blisko pięt. I teraz podnieś pośladki do góry. Podnieś pośladki, a głowa w dół. Głowa w dół i w ten sposób. Pośladki schodzą nisko w dół. I z powrotem. Pierwszy ruch. Drugi ruch. I teraz szybko. Coraz szybciej. Skręcaj kciuki do góry.
Jakie korzyści dla zdrowia ma ta asana?
Joga jest bardzo praktycznym tematem i problemy rozwiązuje się praktycznie. Proszę bardzo.
No dobrze, czyli jedziemy w dół.
No proszę. Nie, to nie jest tak, jak ja uczyłem. To nie jest tak, jak ja uczyłem.
Nie?
Postaw jedną piętę na ziemi i teraz głowa w dół, całkiem, opuść się całkiem w dół, zanurkuj głową. Teraz postaw drugą stopę i wygięcie do tyłu.
Aha. O!
Jak? Co czujesz? Powiedz, co czujesz.
No czuję rozciągnięcie w barkach i ból w kręgosłupie.
A nie, musisz zacisnąć pośladki.
Aha.
I co? Skierować kość ogonową w stronę pięt.
No przestało boleć.
Przestało boleć. A co się dzieje z barkami?
Rozciągają.
Rozciągają się. Tak? Teraz drugi ruch. Co się dzieje z nogami? Co czujesz w nogach?
No rozciągają się.
Rozciągają się. Włóż głowę głębiej jeszcze. Teraz pierwszy ruch. Co się dzieje z twoim umysłem? Staje się...
Wiruje.
<laughs> Otóż to właśnie, dosyć, wystarczy. Wiruje, a więc umysł, który był przytłumiony, który był powolny, nagle zaczyna wibrować, wirować. Ciało staje się jakie?
No wiesz, pełne takiej, wiesz, czuję się ożywiona bardzo.
Pełne wigoru. Ciało jest takim zamrożonym obrazem naszych przeżyć i wszystko, cokolwiek wydarzyło się w naszym życiu, w jakiś sposób odłożyło się albo w ramionach, w szyi, w brzuchu, w nogach, w tyłach nóg, w postaci przykurczy, w postaci zesztywnienia. Również pozytywne doświadczenia i uczucia znajdują obraz w ciele. Jeżeli ktoś coś dobrego doświadczył, to idzie ulicą i tak jakby miał skrzydła, jakby skrzydła mu urosły. Kiedy stanie się coś złego, przygnębiającego, to również przygniata nas psychicznie, ramiona pochylają się do przodu, człowiek staje się niższy niż jest. A więc poprzez pracę z ciałem ćwiczymy, aby odblokować również nasze napięcia psychiczne, nasze stresy i w czasie tej pracy z ciałem pojawia się rzeczywiście ból, ale jest to ten sam ból psychiczny, który jest w nas samych.
Fascynują mnie nazwy samych pozycji. Pies, kot, tygrys. To nam coś sugeruje.
Joga to są ćwiczenia, które są pewnym zakodowanym stanem psychicznym. Te ćwiczenia zostały odkryte w ciele przez pokolenia mistrzów, pokolenia ludzi, którzy żyli gdzieś w lasach, w dżunglach, oddawali się pewnym doświadczeniom wewnętrznym, doświadczeniom psychicznym ze swoim ciałem, ze swoim umysłem. I odkrywali, również obserwując naturę, obserwując zwierzęta, jak zwierzęta się zachowują. Odkrywali, co się stanie, kiedy zrobimy pewien ruch. Co się stanie w naszym umyśle, co się stanie w naszej psychice. Jaki blok zostanie rozbity czy rozmyty, kiedy nachylimy się do przodu i pozostaniemy 5 minut w tej pozycji na przykład. Ta pozycja jest pozycją psa, w której człowiek wyciąga się. Jest jeszcze druga pozycja psa, w której pies bierze głowę do góry. Wracamy do pierwszej pozycji psa. W tej pozycji nogi rozciągają się bardzo, rozciągają się biodra, rozciągają się barki, łokcie, nadgarstki, kręgosłup, ale pozycja ta służy przede wszystkim relaksowi. Dłuższe przebywanie w tej pozycji, gdzie głowa jest opuszczona, gdzie serce znajduje się w odwróconej pozycji, sprawia, że ciało ulega regeneracji, a umysł staje się spokojny i wyciszony po kilku minutach wykonywania tej pozycji.
Ty sam miałeś ciekawe doświadczenie ze zwierzętami w Indiach.
<laughs> Otóż byłem któregoś dnia dumny z tego, że staję na środku sali na rękach i przez wiele minut też. I mieszkałem wtedy w Dharamsali, tam gdzie mieszka Dalaj Lama. W lesie mieszkałem i musiałem przejść do wsi kilka kilometrów i tam były małpy. Któregoś dnia szedłem ścieżką, przede mną taka małpa 1,5-metrowa, samiec, szedł na rękach, czego jeszcze nie potrafiłem wtedy zrobić. Szedł kilkaset metrów i potem stanął na rękach, jak gdyby się zaśmiał, popatrzył na mnie i poszedł w las. Że upokorzył mnie.
<laughs> Obśmiał cię.
I tu jest ta sprawa, że zwierzęta wiedzą, że potrzebują czasami odwrócić grawitację w swoim ciele. Robią to zresztą małe dzieci na trzepaku na przykład, czy na placu zabaw, ponieważ my chodzimy, stoimy, siedzimy przez kilkanaście godzin dziennie i głowa jest na szczycie naszego ciała i jakby ulega wyschnięciu, a nogi są pod koniec dnia już spuchnięte, pełne krwi, obrzmiałe. I teraz jeżeli odwrócimy przynajmniej na kilka minut, zrobimy świecę, stanie na głowie czy stanie na rękach, ma to niemal magiczny efekt na nasze ciało, nasze samopoczucie. To ćwiczenie, które robimy na krześle, jest antidotum na nasz stres. W naszym życiu prawie nigdy nie wyginamy się do tyłu. Czasami jeszcze do przodu się zginamy, żeby podnieść coś z ziemi, zawiązać buta, ale ulega strasznemu zesztywnieniu nasz kręgosłup, wygięciu do tyłu. I to ćwiczenie, leżąc na krześle, sprawia, że jama piersiowa rozszerza się, więc mamy więcej oddechu, więcej energii później, nasze uczucia stają się spokojne, to odstresowuje nas. Również jama brzuszna jest rozszerzana, masowana, organy brzucha ulegają wzmocnieniu i oczyszczeniu. I to ćwiczenie jest bardzo dobre dla osób chorych czy cierpiących na depresję, które dzięki temu nabierają dużo pewności siebie. W tym ćwiczeniu przez kilka minut powinniśmy nawet pozostawać. Teraz możesz wyciągnąć ręce jeszcze, Olu, za głowę. I to ćwiczenie jeszcze bardziej rozciąga nasz przód ciała.
Co chcesz osiągnąć? Do czego zmierzasz, tak głęboko oddając się tej konkretnej praktyce?
Na pewno chciałbym zachować zdrowie, względne zdrowie do późnego wieku, pokazać innym ludziom, że pomimo zaawansowanego wieku można żyć bez chorób, można być sprawnym. Chciałbym pomimo dynamicznej działalności na zewnątrz zachować zawsze równowagę wewnętrzną, a jeżeli ją stracę, żebym mógł ją szybko odnaleźć.
I chciałbym być człowiekiem, który nie rani innych, który jest wrażliwy i potrafi odpowiedzieć na każde wyzwanie zewnętrzne i wewnętrzne. Natomiast w sferze swojej działalności zewnętrznej, swojej pracy chciałbym, aby było centrum, które, mam nadzieję, kiedyś powstanie, centrum z prawdziwego zdarzenia, w którym byłaby sala i inne warunki dostosowane do potrzeb praktyki jogi. Mam nadzieję, że takie centrum kiedyś będę mógł stworzyć w Warszawie i poza Warszawą, gdzie ludzie mogliby odstresować się w ciągu dnia i po pracy.
Wielcy mistrzowie mówią, że jak jest silna wizja i wielkie pragnienie, to środki się znajdą. Życzę Ci tego bardzo i dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję.